Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ale bardzo was przepraszam, dzisiaj nie będzie żadnego Nintendo sześćdziesiąt cztery, tylko znowu będzie Sega tym razem walnie dzisiaj z buta. Dlaczego? Zaraz się przekonacie dlaczego. Ponieważ dzisiaj dostałem bardzo fajną paczkę. Dzisiaj dostałem bardzo fajną paczkę, ponieważ ona zawierała w sobie bardzo ciekawy tytuł. Muszę się najpierw napić. Cóż, napiłem się wcześniej herbatki, ale to było nic. Dzisiaj krótko, bo dzisiaj kupiłem sobie, dzisiaj zdobyłem Streets of Rage jeden na Master System. Tak, ta gra jest praktycznie niespotykana. Miałem bardzo wielkie szczęście, że znalazłem to na Allegro. I uwaga, zobaczcie, co jest w tym różniącego się. Jedynie tylko wersje, a gry są po prostu różne. Może tam zawierają jakieś tam podobne poziomy, no ale bardzo fajnie to wszystko wygląda. Szkoda, że Streets of Rage yy, na Master System jest tylko dla pierwszego gracza, a na Ma- Mega Drive jest we dwójkę. Dziwne, co? No cóż. Ale dzisiaj pogadamy o wersji Master System, dlatego że on jest bardziej ciekawy. Został wydany dopiero w dziewięćdziesiątym trzecim roku. W tym samym czasie, gdy też już był robiony Streets of Rage dwa na Master System. Bardzo chciałbym go zdobyć, ale niestety nie wiem, czy on będzie w ogóle, bo to jest jeszcze chyba rzadszy. W ogóle Streets of Rage to w ogóle bardzo rzadki jest tytuł na Master System i to jest cartridge do Master System. Bardzo fajny. Nie jakoś tam, wiecie, szpanerski, ale e, fajne są te literki, tak jak w Sonic Chaos to widzieliście. Mogę nawet podesłać linka, że tu są takie duże litery. No i działa. Przetestowałem ją, po prostu świetnie działa, tylko jest jeden mankament. Piosenki, soundtrack w ogóle jest troszeczkę spowolniony, tak jak w Sonicu jeden na Mega Drive'a przykładowo. Czy Super Thunder Blade w tamtej składance, więc to jest lipa. Więc e, pokażę wam gameplay i w przyszłości będę robić z tej gry z le, let's play, ale na emulatorze, bo nie będę normalnie nagrywać z telewizora, bo to po prostu będzie, będzie słaba jakość. Więc nie polecam, ale gameplay z tego oczywiście zrobię. Postaram się. I uwaga, za tą grę zapłaciłem tyle. Tyle zapłaciłem, dlatego że to jest po prostu unikat. Ja zrobiłem tak, że były trzy godziny do końca licytacji, a ja sobie pomyślałem, dobra, biorę, bo w sumie co się będę tam szczypać, będę miał fajną kolekcję. No i widzicie, mam. Przed Wielkanocą y, wygrałem i dopiero teraz dostałem, bo skomplikowana sprawa była pieniężna i no musiałem troszeczkę odłożyć czas, żeby zdobyć kasę i zapłacić za to. Bardzo fajna gra, polecam, jeżeli lubicie osiem, osiem bitów i naprawdę. I czekajcie, jakoś to muszę poprowadzić.
Czekajcie, bo mi się tu coś tam zrobiło. I przemieszczamy pół, y, grę na półeczkę. Widzicie, jak to fajnie wygląda? Po prostu Master System wymiata, bo ma fajne e, okładki. Też ma fajne gry. Czy ja coś mówiłem, że nie ma fajnych gier? Ostrość na sześćdziesiąt cztery właśnie. No Master Systemka też w sumie musi być. No, więc to są gry. W przyszłości, jeżeli uzbieram więcej gier na Master System, to je wam pokażę razem. Żeby nie było. Chciałbym Sonika jeden z pudełkiem i bynajmniej z instrukcją do Master System. No i jeszcze Sonic Spinball i może jeszcze doktor Robotnik Mean Bean Machine, bo to jest dosyć ciekawa gra. Przetestowałem, bardzo fajna jest na Master System. Na Mega Drive'a też jest fajna, ale Master System dla mnie bardziej taka fajniejsza jest wersja. No, wszystkie są fajne wersje. No więc tu numer katalogowy się od razu nam przedstawia, czyli najnowsza gra do tej pory u mnie to jest Sonic Chaos. Nie? Ale bardzo bym chciał Streets of Rage dwa, bo to jest bardzo świetna gra. Zresztą macie soundtrack, więc tutaj jest spore udowodnienie tego. Dobrze, więc mi się bateria wyczerpuje. Dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się film podobał. Subskrybujcie, oceniajcie i dawajcie łapki w górę. Do zobaczenia wszystkim w następnej prezentacji.